Kultywator podorywkowy to maszyna rolnicza, która spulchnia glebę w zależności od wersji na głębokości do 15 cm lub model wyposażony w zęby do bezorkowej uprawy do 35 cm. Pomaga w mieszaniu resztek roślinnych, rozluźnianiu ziemi i niwelowaniu nierówności, co przygotowuje pole do siewu. Wybór odpowiedniego kultywatora zależy głównie od liczby belek z elementami roboczymi. W dzisiejszym filmie przedstawimy Ci różnice między kultywatorami o różnej ilości belek oraz ich cechy. Kultywator dwubelkowy przeznaczony jest do zastąpienia pługa podorywkowego. Po jego użyciu wymagane jest jednak głębsze spulchnianie gleby. Z racji budowy pozostawia on także wyraźne ślady resztek roślinnych. Mniejsza ilość elementów roboczych pozwala natomiast na agregowanie go z ciągnikiem o mniejszej mocy. Kultywator trzybelkowy ma więcej elementów roboczych niż dwubelkowy, co daje mu przewagę nad poprzednikiem pod względem rozdrabniania resztek pożniwnych oraz możliwości pracy na większych głębokościach. Układ elementów roboczych na trzech belkach zapobiega zapychaniu się maszyny przy dużej ilości resztek. Polecany jest do uprawy bezorkowej na głębokość do 35 cm. Kultywator czterobelkowy jest bardziej uniwersalny. Może wykonywać różne prace, takie jak zwalczanie chwastów, uprawa przedsiewna, spulchnianie gleby oraz mieszanie nawozów. Na co zwrócić uwagę przy wyborze odpowiedniego kultywatora? Większe pola wymagają kultywatorów z większą ilością belek dla efektywniejszej pracy, a więcej belek oznacza konieczność użycia mocniejszego ciągnika. Cięższe gleby mogą wymagać kultywatorów z większą liczbą belek. Więcej belek to wyższy koszt maszyny. Większe kultywatory mogą być trudniejsze do transportu. Wybór kultywatora podorywkowego zależy od indywidualnych potrzeb rolnika i warunków jego gospodarstwa. Warto skonsultować się z ekspertami i innymi rolnikami, aby znaleźć najbardziej odpowiedni model. Ważne jest dokładne przemyślenie decyzji, uwzględniając specyfikę pola, moc ciągnika, strukturę gleby, budżet oraz kwestie przechowywania i transportu. Wejdź na rolmako.pl i wybierz maszynę odpowiednią dla Ciebie.